Siemanko, Dark Wader. Dzisiaj wam powiem trzy ciekawostki o Minecrafcie. Pierwsza ciekawostka to jest... Poczekajcie. Dobra. Jeżeli może bambusami możecie sobie przepalić... Poczekajcie. Mm, mm, bambusami możecie sobie przepalić na przykład, widzowie... Niech znajdźmy coś, widzowie. Mm. Gdzie to jest coś? Dobra, nie wiem. Yy, złoto. Pierwsz, pierwszą ciekawostką jest, jak, tak jak mówiłem, że bambusami możecie przepalać różne, tylko musicie sobie zrobić dużo tego, jak widzicie. No i jak widzicie, przepaliło się. Drugą ciekawostką to jest, że jeżeli możecie sobie wiaderkiem lawy, poczekajcie, widzowie, yy, wiaderkiem lawy możecie bardzo dużo prze, przepalić. Yy, no. I trzecią ciekawostką, może jeszcze będzie jakaś ciekawostka, tylko będę musiał pomyśleć, to zrobię cięcie. Yy, trzecią ciekawostką, jeżeli sobie, poczekajcie, jeżeli, no nie, no, wyrzuciłem kilof. Upośledzony kilof. Jeżeli sobie weźmiemy ładny dotyk, yy, poczekajcie. Normalnym kilofem to są samorodki, prawda, widzowie? Weźmy sobie, nie wiem, yy, diamentowy. Zobacz. Normalnym to... O Jezu. Normalnym to sobie wykopujemy samorodki, ale wiedźmanym dotykiem. Poczekajcie, ustawię sobie tryb yy, przetrwania, widzowie. Poczekajcie chwilę. Kreatywne przetrwanie. No. Normalnie to wypada samorodki, prawda? A jeżeli sobie weźmiemy wiedźmanym dotykiem, to będzie takie silk touch, jak widzicie. A, mm, a chyba czwa... Czekajcie, bambusy były drugi. Tak, to będzie czwarta ciekawostka, bo trzecią jest, że z tego. A jeżeli sobie wykopiecie z, z jednym dotykiem, przepalicie sobie i będzie z tego się robić złoto. Normalnie to wypadają sam, samorodki, widzowie, jak wiecie. A tutaj, zobaczcie, złoto. Jak widzicie. No. Ta w ogóle tutaj jest krowa. Ta w ogóle za chwilę mi się... Jutro będzie Minecraft na hardkorze. Nie, tak jakby się ktoś w ogóle pytał.
Mm. To by było na tyle. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę. To wam się, jak coś, to się wam to całe przepali. Jeśli wam się ten odcinek w ogóle spodobał, to zostawcie łapkę, będzie mi bardzo miło. Lecimy po czterdzieści subików. Ja się z wami żegnam. Siema!